Kto normalny daje czterdzieści dwa złote za jeden chips? Myślę, że nikt, ale my to zrobiliśmy. Dziś zmierzymy się z Hot Chip Challenge, czyli jeden chips tortilla z przesyłką kosztował nas czterdzieści dwa złote w takiej fajnej trumience, plus ulotka po polsku, bo tu całość jest po angielsku, akurat wychodzi nam termin. Co dostajemy w tej trumience? Eee, taką wizytówkę, ulotkę z jakimiś pierdami, naklejkę, że wzięliśmy w tym udział. Sam chips zapakowany osobno w takiej foliówce R I P i rękawiczkę, żeby tego chipsa nie dotykać gołą dłonią. I tu na spodzie, znaczy ogólnie na trumience są te same informacje, które dostajemy z polską ulotką. Myślę, że to jest przereklamowane
Ale.
i nie będzie wcale tak źle, ale nie jesteśmy też mocarzami, więc czas pokaże.
No. No co, no, otwieramy, tak?
Co, otwieramy?
No. No, mój się chyba...
No jest chyba cały, ale...
Kolorek, kolorek taki.
Mój się chyba jest gdzieś kawałek ułamał, czy nie? Nie.
Ile przyprawy!
Ale wysypało się galancie. Nie, nie ułamał się, to ja miałem tak.
Mm. No u mnie się nie, niezbyt dużo wysypało.
No myślałem, że to jest bardziej czarny niż taki.
No to właśnie. Ale już sam zapach już podnosi.
A ciemna barwa chipsa. Y, są tu przyprawy dwóch papryk, Carolina Reaper i Trinidad, tak? Skorpion.
Tak.
Ta adrenalina.
Mój nie ma jednego rogu.
Mocno.
Nie znalazłem go tu, może on jest tu pokruszony, nie wiem. Ale trudno. No i cóż, nie ma na to czekać. Chwilę pogryziemy, podziamdziemy i...
Ale co, całego od razu?
No od razu, całego.
No, całego. Jak będziesz...
Tylko nie połykać od razu, troszkę pogryźć, nie?
Jak będziesz dziabał, to myślę, że już chyba nie zjesz.
Dobra, trzy, cztery.
No dobra. Mm. Kurwa, to smaku nie ma.
O, suche.
Jakbym samą paprykę
Mhm.
Samą przyprawę.
suszoną, sproszkowaną.
O kurwa. Zaczyna się. O kurwa.
Je- język.
Mhm.
Gardło.
Już mi łza leci.
O.
Dobra, ja nie wytrzymam już.
A! O kurwa.
Gorąco.
A ile trzeba wytrzymać, żeby...
Nie ma chyba limitu, ja już kończę. Dobra, wytrzymam jeszcze chwilę.
Dobra, pierdolę.
Łzy.
Aha. No niedługo.
Najważniejszy jest spokój i opanowanie. O!
A w ogóle jest taki suchy, że aż się...
O.
A, a, chyba osłabłem.
Mm. O kurwa.
Moje gardło.
O kurwa.
Mm.
Kurwa, jeden tylko chips. Dobra, nie jest tyle to.
Ale jak się odstawia, to jest źle.
Nie.
Za mało tego.
A, a.
Kaszka, leć po mleko.
Nie mogłem ze śmiechu.
O Boże.
O, już jest. W miarę. O kurwa nie.
A, poparzyło mi cały przełyk. O kurwa.
Chyba jest troszkę lepiej. O kurde, do zębów mi powchodziło. A!
Mm.
Ech, chyba trochę lepiej.
Mm.
No nie.
Kurwa się cieszę, że to tylko jeden chips.
Mm. Najlepiej jest jak się trzyma, jak się przełknie, to już jest...
Ty się trzęsiesz, czy ci noga tak chodzi?
Chwilę się wydaje, że jest lepiej.
A! Mm.
Ale to niestety jest tylko chwila. Papryka była chyba gorsza, nie? Nie wiem.
Kurwa, przechodź, bo już nie mam jogurtu.
Ja nie mogę przestać pić. Mleko!
Zaraz się zeżygam od tego mleka.
Jest drugie.
Nie, mnie już prawie przeszło.
Mm.
No tu było... Tu było tylko pół.
Jakbym mógł, to bym ogniem chuchał.
Chcesz, Mati, to pij.
Nie, już mi przeszło. Najgorsze już przeszło. Jakoś... Jak zamknę japę, jest gorzej.
A, dobra, próbuję też chwilę bez. Nie no, ostre, mega.
Aha.
Nie mam pojęcia, jak niektórzy to tak jedli na luzie. Czy są różne partie?
Też nie.
Czy... Czy za to, że się wyleżał, bo kupiony kiedy? Pół roku ponad?
Mhm. Będzie.
Ale nie było otwarte, więc nie powinno tracić.
Ale jest tuż przed, wiesz, datą ważności.
To jest mocniejszy.
No już mi się żygać chce od tego mleka.
Ja pierdolę, się poplułem.
O kurwa. Tak jakby resztki jakieś się osadziły na tym, jak przełykam, to tak...
Czy papryka była ostrzejsza? No nie wiem. Czy może to szybciej wlazło?
Ciężko teraz stwierdzić, nie? Tak, bo tu te przyprawy od razu się...
Tu masz od razu atak.
No.
A papryka...
Dobra, to na pamiątkę.
No. I po.
I po krzyku. Ostre.
No, schodzi powoli.
Smaku nie ma, bardzo suche, że od razu zatyka ci gardło. To minus. <clears throat> Czyli jakbyś kurz. Kurz jadł.
No, za suche jest.
Dlatego nawet chce się pić nie z samej ostrości, ale żeby to po prostu przełknąć, przepić, przy-, przewilżyć, nawilżyć to gardło.
<laughs> Jakieś ostatnie słowa? <laughs>
Tyle od nas. Polecam. Jeżeli ktoś lubi challenge, to jednak polecam.
Ja również.
Myślałem, że będzie to o wiele słabsze, ale naprawdę kozak.
Daję czadu.
Daje czadu. Tyle od nas.